Dzień dobry kochani, witam Was w nowym filmiku, w którym pokażę Wam, jak ukrywam zaczerwienienia, przebarwienia, jakieś małe nierówności. Jeśli jesteście ciekawi, jak radzę sobie z ukrywaniem pryszczy, to koniecznie zostańcie ze mną. Zaczynamy makijaż. Jak widzicie, moja cera no nie wygląda teraz najlepiej i tutaj w tych pojedynczych miejscach mam na sobie maść, która pomaga mi się uporać właśnie z jakimiś tam bliznami. Jest to Tormentiol, dajcie znać, czy słyszałyście. Dzięki tej maści po prostu blizny goją się szybciej. Ja teraz sobie ten Tormentiol usunę. O, widzicie, tu mam taką jedną bliznę, tu mam drugą. Twarz już jest przygotowana, wcześniej oczywiście nałożyłam na nią krem, ale zanim podkład, kochani, to sięgam po moją bazę pod makijaż, która jest tak naprawdę kluczowym punktem tego makijażu. Wygładzamy sobie wszystkie nierówności, a na gładkiej twarzy, jak wiemy, łatwiej jest nam zamaskować wszelakie niedoskonałości. Moim zdaniem, kochani, jak macie właśnie taką płaską niedoskonałość czerwoną, to nie jest ją tak trudno zamaskować, jak na przykład takie podskórne grudki, które mimo wszystko pod światło będzie widać. Dlatego chcemy uzyskać jak najgładszą powierzchnię. Używam, kochani, bazy z Ionel Maxi Matte i Mini Pore. I ta baza, słuchajcie, jest w musie. No, daje taką ociupinkę. I tej bazy, słuchajcie, nie można jakoś bardzo trzeć. Trzeba ją delikatnie rozprowadzić. W czasie, kiedy mi się wchłania ta baza, ja pójdę sobie zrobić brwi, których jeszcze dzisiaj nie mam. I wracam do Was w następnym klipie już ze zrobionymi brwiami. Brwi już są zrobione i teraz używam mojej sekretnej broni, podkład, o którym już na pewno słyszeliście, jeśli jesteście ze mną dłużej na tym kanale. Revlon colorstay. Mój kolor to jest teraz 180, bo jestem lekko opalona. Sun Beige, wykończenie matowe i wersja do skóry mieszanej i tłustej. Widzę, że się troszeczkę wizualnie zmieniło opakowanie. Zobaczymy, czy zmieniła się też formuła. To moja kolejna buteleczka, ale przyszła do mnie dopiero wczoraj, więc jeszcze nie zdążyłam jej wypróbować. Mam nadzieję, słuchajcie, że działa równie dobrze jak wersja stara. Oczywiście najlepszą poradą, jaką mogę Wam dać, jak macie skórę problematyczną, wypryski, trądzik, no to przede wszystkim udać się do jakiegoś specjalisty, ale także dawać tej skórze odpoczywać troszeczkę od makijażu, robić sobie takie 1 czy 2 dni w tygodniu, gdzie nie męczyć skóry i nie zapychać jej niczym. Ja Wam pokazuję sposoby, jak ukryć ten trądzik, kiedy już rzeczywiście chcecie dobrze wyglądać, chcecie wyjść do ludzi, no i nie chcecie po prostu świecić takimi diodami na twarzy. Na czas, kochani, maziania podkładem zwiążę sobie trochę włosy, żeby mi one nie wpadały i wyciskam sobie na rękę taką, powiedzmy, ojej, ale duża pompka mi się wzięła. Nakładam podkład palcami i go delikatnie wcieram, wklepuję, bo tak według mnie on wygląda najładniej.
Wjeżdżamy do tych bardziej neuralgicznych miejsc. Powiem Wam, że palcami jakoś tak lepiej sunie ten podkład, jak jest taki bardziej lejący. Nie wiem, czy oni zmienili troszkę formułę. Minimalizuje pory, ale myślę, że to bardziej jest zasługa naszej bazy. Lepiej jest nałożyć sobie taką cieniutką warstwę podkładu i punktowo wyrównać sobie kolor korektorem, żeby Wasza twarz nie wyglądała potwornie i ciężko. Następnym krokiem będzie korektor. Ja tutaj mam Catrice Camouflage w kolorze 015. On jest wodoodporny, jest to mój nowy zakup, ale słyszałam o nim same dobre rzeczy. Także nakładam go na cienie pod oczami i punktowo na te niedoskonałości. No i oczywiście używam do wszystkiego palców. Narzędzie, jakim władacie, czyli właśnie te palce, mają nad pędzlami tą przewagę, że utrzymują temperaturę waszego ciała, co pozwala lepiej rozpracować kosmetyki na twarzy. One się wtedy po prostu lepiej twarzą stapiają. Moja twarz dzisiaj ze mną nie współpracuje, także potrzebujemy tajnej broni. Tajna broń, czyli Catrice Camouflage. Kremowy korektor w słoiczku. Ja mam tutaj odcień 015, który jest bardzo trudno dostać. On jest pięknym żółtym odcieniem i na przykład w naturze ja nigdy nie mogę go dostać, dlatego zamówiłam go w drogerii internetowej. Dlatego, że ten korektor jest w takiej, a nie innej formie, no to ja siłą rzeczy muszę go wydobyć za pomocą jakiegoś narzędzia. Nie chcę tam wsadzać paluchów. Nakładam odrobinkę na niedoskonałość i jeszcze rozcieram delikatnie. Gdzie, kochani, to maksymalne natężenie korektora zostaje na środku niedoskonałości. Delikatnie wokół niej wklepuję. Pokażę Wam, jak ten korektor potrafi zdziałać cuda. Też sprawdza się wklepywanie palcem, bo ciepło zdecydowanie sprawia, że ten korektor jest bardziej plastyczny. Przechodzimy do następnego kroku. Będzie to zagruntowanie tego, co namalowałyśmy, żeby nam się ten korektor nigdzie nie zaczął przemieszczać. Zobaczcie, że ta skóra już wygląda całkiem inaczej. Ja tutaj używam, kochani, pudru z Eveline Celebrities Beauty w kolorze 20 Transparent. Wytrącam z tego puszka nadmiar pudru i delikatnie sobie go wklepuję w całą twarz. Dzięki temu, jeśli chcecie nałożyć potem róż albo bronzer, albo jakiś kontur, ochroni to wasz korektor od tego, żeby on się nie przemieścił, żeby się nie starł. Po takiej suchej, zagruntowanej powierzchni zdecydowanie będą lepiej sunęły kosmetyki w kamieniu. Jeśli chodzi, kochani, o przygotowanie skóry, to już by było wszystko. Dalsze kroki możecie zrobić według własnego uznania. Czy chcecie zrobić mocny makijaż oka, czy chcecie, żeby to oko było delikatne. Muszę Wam powiedzieć, że jak coś mi się dzieje właśnie w tych partiach twarzy, to zazwyczaj rezygnuję z bronzera, nakładam sobie tylko tutaj róż, co za chwilę też uczynię. Polecam Wam róże w kamieniu. Ja tutaj mam róż z NYXa, który też już dobrze znacie, jeśli jesteście dłużej ze mną na tym kanale. On jest w odcieniu 06 Peach.
I nakładam go takim puchatym pędzelkiem. Zdecydowanie, jeśli macie skórę problematyczną, skórę z grudkami, która po prostu ma jakieś problemy. Ja jestem fanką używania rzeczy w kamieniu, bo niestety w kremie, jeśli nakładamy je na przykład zaraz po podkładzie, potrafią nam zjeść krycie. A tutaj ja sobie delikatnie miziam tym pędzlem i zobaczcie, że skóra od razu wygląda na świeżą i zdrową. I teraz w zależności, kochani, jaką macie skórę, możecie sobie użyć rozświetlacza, tylko jeżeli macie właśnie trądzik gdzieś tutaj w tej okolicy, odradzam używanie go w tej partii, ponieważ rozświetlacz niesamowicie podkreśla wszystkie wyżyny, wszystkie górki na naszej twarzy, że automatycznie jeśli macie tutaj jakiś wysyp, no to będzie on podkreślony. Jeśli kochacie rozświetlacz, to oczywiście możecie sobie go nałożyć na kupidyna, na nos. Ja nie jestem jakąś ogromną fanką rozświetlaczy, ponieważ mam skórę tłustą i ona sama zaczyna mi się, słuchajcie, świecić. Ja teraz sobie wykończę makijaż i wracam do Was z podsumowaniem. I mój makijaż już jest skończony. Dajcie znać, co myślicie. Dzięki temu, że mam ładnie wyrównaną skórę, mogłam też troszeczkę poszaleć z kolorem ust. I jeszcze Wam tutaj pokażę z bliska, jak to wygląda. A moim zdaniem wygląda naprawdę nieźle. Jeśli filmik Wam się podobał i był dla Was w jakiś sposób przydatny, no to zostawiajcie kciuki w górę. Jeśli macie jakieś swoje triki, to piszcie. Chętnie spróbuję, chętnie wykorzystam. Jeśli jesteście tutaj nowi, no to koniecznie subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego filmu. A w tym celu możecie także uderzyć w dzwona. Dziękuję Wam za oglądanie. Buziaczki, do zobaczenia, pa pa.
And I know, I know, I know, I know, I and I know, I know, I know, I know.